Uwaga polscy emeryci i renciści. To, co powiem wam w następnych kilku minutach, może kosztować was setki, a nawet tysiące złotych, jeśli nie będziecie tego wiedzieć do 30 września. ZUS właśnie ogłosił 5 kluczowych zmian, które wchodzą w życie od września 2025 roku, a większość emerytów nawet o tym nie wie. Niektórzy z was stracą pieniądze już w październiku, inni mogą dostać niespodziewaną podwyżkę, ale tylko jeśli będą wiedzieć, co robić. Przede wszystkim zmienią się progi dorabiania, co oznacza, że jeśli jeszcze nie ukończyliście powszechnego wieku emerytalnego, możecie stracić część swojej emerytury lub renty, jeśli zarabiacie więcej niż 624,10 zł miesięcznie. To mniej niż dotychczas. Ale to nie wszystko, szykuje się też ważna zmiana w wypłatach 14. emerytury, nowe zasady waloryzacji kapitału, a także zaskakujące informacje o podatku od waszych świadczeń. Siadźcie wygodnie przy kawie, bo w ciągu następnych minut wyjaśnię wam wszystko krok po kroku, tak jak rozmawiałbym z własną mamą przy kuchennym stole. Zaczynam od najważniejszego, bo to może wam zabrać pieniądze już za kilka tygodni. Pierwsza wielka zmiana dotyczy progów dorabiania do emerytury i renty. Od września 2025 roku, jeśli jeszcze nie osiągnęliście powszechnego wieku emerytalnego, to znaczy 60 lat dla pań i 65 lat dla panów, ZUS obniża wam progi, przy których może ograniczyć wasze świadczenia. Nowy bezpieczny próg to 624,10 zł brutto miesięcznie. Dotychczas było to więcej, ale teraz jeśli wasza dodatkowa praca przynosi więcej niż ta kwota, ZUS zacznie wam zmniejszać emeryturę lub rentę. A jeśli zarobicie więcej niż 11 373,30 zł brutto, ZUS może całkowicie zawiesić wasze świadczenie na dany miesiąc. To oznacza, że jeśli pracujecie na umowę o pracę czy prowadzicie działalność gospodarczą, musicie bardzo uważnie liczyć swoje przychody. Pamiętajcie, że ZUS kontroluje to automatycznie przez system informatyczny, więc nie ma możliwości, żeby tego nie zauważył. Druga ważna zmiana, która może przynieść Wam dodatkowe pieniądze, to wypłata 14. emerytury we wrześniu 2025. ZUS potwierdził oficjalnie, że każdy uprawniony emeryt i rencista otrzyma automatycznie, bez składania wniosków, 14. świadczenie w wysokości 1 878,91 zł brutto. To dokładnie tyle, ile wynosi obecnie minimalna emerytura. Ale uwaga, nie wszyscy dostaną pełną kwotę. Jeśli wasza podstawowa emerytura przekracza 2900 zł brutto, ZUS zastosuje specjalną zasadę zmniejszania czternastki. Za każdy złoty emerytury powyżej tego progu 14. emerytura będzie pomniejszana o złotówkę. Czyli jeśli macie emeryturę 3500 zł, to czternastka będzie pomniejszona o 600 zł. To znaczy, że zamiast pełnych 1 878,91 zł dostaniecie około 1 278,91 zł brutto. Tutaj bardzo ważna informacja o podatkach, którą większość emerytów pomija. 14. emerytura podlega podatkowi dochodowemu, ale wysokość podatku zależy od waszej całorocznej sytuacji podatkowej.
Jeśli macie minimalną emeryturę 1878,91 zł, czternastka na rękę wyniesie około 1558,81 zł. Ale jeśli wasza emerytura wynosi 3000 zł, czternastka po opodatkowaniu to około 1405,81 zł netto. ZUS automatycznie pobierze zaliczkę na podatek, ale pamiętajcie, że w rozliczeniu rocznym możecie mieć do dopłaty lub zwrotu w zależności od wszystkich waszych dochodów w całym roku. Trzecia zmiana dotyczy osób, które planują przejść na emeryturę w najbliższych miesiącach. ZUS przeprowadził w czerwcu 2025 roku waloryzację kapitału początkowego o rekordowy wskaźnik 14,41%. Co to oznacza w praktyce? Jeśli planowaliście przejść na emeryturę w pierwszej połowie roku, może warto poczekać do lipca, bo wasza emerytura może być wyższa nawet o 300-500 zł miesięcznie. Ta waloryzacja dotyczy składek emerytalnych, które wpłaciliście przez lata pracy i ZUS przelicza je według nowego, wyższego wskaźnika. Ale uwaga, ta korzyść dotyczy tylko osób, które przechodzą na emeryturę po czerwcu 2025 roku. Ci, którzy już są na emeryturze, nie skorzystają z tej zmiany. Czwarta sprawa, o której muszę Wam koniecznie powiedzieć, to nadchodzące zmiany w harmonogramie wypłat. ZUS wprowadza pewne korekty w terminach, szczególnie gdy dzień wypłaty przypada na weekend lub święto. Od września będą obowiązywać nowe zasady, jeśli wasz zwykły termin wypłaty przypada na dzień wolny, ZUS przeleje pieniądze w ostatni dzień roboczy przed tym terminem. To może oznaczać, że czasami dostaniecie pieniądze dzień wcześniej, ale czasami może być też opóźnienie, jeśli będzie kilka świąt pod rząd. Najważniejsze, żeby nie panikować, jeśli emerytura przyjdzie dzień wcześniej lub później, to normalne w nowym systemie. Piąta i ostatnia zmiana, którą muszę z Wami omówić, dotyczy przyszłorocznej waloryzacji emerytur i rent. Chociaż oficjalnie będzie ogłoszona dopiero w lutym 2026 roku, eksperci już teraz prognozują, że wskaźnik waloryzacji może wynieść około 104%, co oznaczałoby podwyżki w wysokości 90-150 zł miesięcznie od marca 2026. To może wydawać się daleką przyszłością, ale warto już teraz o tym wiedzieć, żeby planować swój budżet domowy. Minimalna emerytura po tej waloryzacji prawdopodobnie wzrośnie do około 1970 zł. Teraz kilka praktycznych rad, które mogą Wam zaoszczędzić pieniędzy i kłopotów. Po pierwsze, jeśli pracujecie dorywczo i jeszcze nie osiągnęliście pełnego wieku emerytalnego, prowadźcie dokładną ewidencję swoich zarobków. ZUS może Was kontrolować wstecz i jeśli okaże się, że przekroczyliście progi dorabiania, będziecie musieli zwrócić nadpłacone świadczenia wraz z odsetkami. To może oznaczać nawet kilka tysięcy złotych do zwrotu. Po drugie, jeśli planujecie większe wydatki jesienią, pamiętajcie o 14. emeryturze we wrześniu.
Ale nie liczcie na pełną kwotę brutto, zawsze myślcie o kwocie netto, czyli tej, którą rzeczywiście dostaniecie na konto. I nie zapominajcie, że czternastka to dodatkowy dochód dla fiskusa, więc może wpłynąć na wasze rozliczenie podatkowe za 2025 rok. Po trzecie, sprawdźcie na swoim koncie w ZUS przez internet lub w aplikacji mobilnej, jakie dokładnie macie prognozowane świadczenia. ZUS regularnie aktualizuje te informacje, a znajomość dokładnych kwot pozwoli Wam lepiej planować domowy budżet. Pamiętajcie też o tym, że wszelkie zmiany w ZUS można śledzić na bieżąco przez stronę internetową lub dzwoniąc na infolinię. Nigdy nie polegajcie tylko na plotkach czy niepewnych informacjach z internetu, zawsze sprawdzajcie oficjalne źródła. Na koniec jedna bardzo ważna sprawa, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości dotyczące waszej sytuacji emerytalnej, nie czekajcie. Idźcie do najbliższej jednostki ZUS lub skorzystajcie z bezpłatnych porad w Centrum Pomocy Seniorom w waszej gminie. Lepiej zapytać i mieć pewność, niż stracić pieniądze przez niewiedzę. Te 5 zmian, o których wam opowiedziałem, to nie są abstrakcyjne przepisy, ale konkretne zmiany, które wpłyną na wasze portfele już za kilka tygodni. Dlatego tak ważne jest, żebyście o tym wiedzieli i mogli się przygotować. Pamiętajcie, wasze pieniądze, wasze prawa, wasza przyszłość. Nikt nie zadba o nie lepiej niż wy sami, ale potrzebujecie mieć pełną wiedzę, żeby podejmować właściwe decyzje.